Bardzo lubię tą dzisiejszą Ewangelię, kiedy uczniowie idą do Emaus. Co prawda jeszcze wczoraj myślałem, że powiem wam o łzach, o łzach radości i smutku z powodu odnalezienia zmartwychwstałego Pana, ale kiedy wczoraj wieczorem przeczytałem dzisiejszą Ewangelię, to zatrzymam się przy niej. I znów was poproszę, abyście popatrzyli na nią w kontekście tego, co przeżywamy, czym żyjemy, o czym rozmawiamy i czego doświadczamy na co dzień. Ta Ewangelia ma w sobie kilka obrazów i tak ją też dziś podzielimy. Smutni uczniowie, którzy idą do wsi zwanej Emaus. Rozmawiają ze sobą o wszystkim, co się wydarzyło. Muszą rozmawiać o tym, co ich boli, co ich trapi, o tym, z czego się nie cieszą. Doświadczyli pewnego cierpienia. Oni to później wypowiedzą w tych słowach, a myśmy się spodziewali. To jest ich ból serca. To są ludzie, których dotknęło cierpienie. Czy cierpimy dzisiaj? Z jakiego powodu cierpisz? Czego doświadczasz? Są ludzie, którzy przykuci są do łóżka w swoim cierpieniu. Odczuwają olbrzymi ból. Nie zawsze o nim mówią innym.
Inni cierpią z powodu swojego niedołęstwa, że nie mogą sami zrobić tego, co chcieliby zrobić. Są inni, którzy teraz cierpią z powodu utraconej pracy, płynności finansowej. Są inni, którzy cierpią z powodu braku Eucharystii, Komunii Świętej i sakramentów. Nie chodzi o to, by zatrzymać się i szukać, jakie cierpienie jest większe. Chodzi o to, aby pokazać zbolałe serce. Serce, w którym rodzi się mnóstwo pytań. Czasami pytań bez odpowiedzi. Gdzie jest wielki ból, na przemian połączony z lękiem, strachem. Tam pojawiają się też łzy. Nie są to łzy radości. To łzy smutku, łzy lęku, strachu, łzy bezradności. Dlaczego uczniowie idą do Emaus? Oni uciekają do Emaus. Chcą się odciąć od tego, co się wydarzyło. Chcą o tym jak najszybciej zapomnieć. Jest to dla nich w jakiś sposób pewnego rodzaju porażka. Ten, który miał być wybawicielem, został w nieludzki sposób ukrzyżowany. Nie rozumieją tego, co się wydarzyło. W takim osamotnieniu i w lęku czasami łatwo popaść w grzech, bo człowiek chce uciec od tego, aby się gdzieś schować, aby o tym zapomnieć. Wszelkiego rodzaju przeróżne kłody życie rzuca nam pod nogi. Przewracamy się i nie wszyscy umieją wstać. Niektórzy upadną i tak już zostaną na jakiś czas.
Cierpiące, zmartwione serce. Co z takim człowiekiem robi Pan Jezus? Przybliżył się i szedł z nimi. Ale oni go nie poznali. Ich wzrok był tylko skierowany na to, co się wydarzyło, na nich samych, na ich cierpienie. Jezus w delikatny sposób chce wejść w ich życie. Kiedy pyta ich, jakie rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze, to zachęca ich do tego, aby otworzyli się przed Nim. Na samym początku tylko z nimi jest. Przybliżył się i szedł, wsłuchując się w to, co mówią. W twoim cierpieniu, którego doświadczasz dzisiaj, w jakim miejscu widzisz Jezusa? Czy umiesz Go zobaczyć, że jest obok ciebie i obok ciebie idzie? Czy jesteś jak ci uczniowie zapatrzeni tylko przed siebie, nawet nie zauważyli, że się do nich przybliżył i że z nimi idzie? Oczy są ich na uwięzi. Nasze też mogą tak być. Nie widzimy niczego obok. Skupiamy się tylko na tym, co w tym momencie dla nas jest najważniejsze, co budzi lęk, strach o jutro. Musimy pamiętać, że Jezus w delikatny sposób przybliża się do naszego życia i tylko wtedy w nie wejdzie całkowicie, kiedy Ty Mu na to pozwolisz. Kiedy Ty przed Nim otworzysz furtkę, dasz zielone światło. Przybliżył się i szedł z nimi. Delikatna, miłująca obecność Pana Jezusa Na razie nic nie mówi, o nic nie pyta. Na razie tylko jest. Niektórym tyle wystarczy, że jest. A potem stawia pytanie, prowokuje. Co się stało? O czym rozmawiacie? Zaczynają mu opowiadać o swoich problemach. Tego też chce Jezus. Abyś umiał Mu mówić. Abyś miał odwagę Mu powiedzieć o tym, co cię trapi, z czym się zmagasz, czego się boisz. To prawda, On o tym wie. Ale czy nie poczujesz się sam lepiej, kiedy o tym Mu powiesz? To tak jakby powiedzieć, modlę się w tych intencjach, które mam zlecone, wyznaczone na ten czas. Nie. Mówię o tych intencjach, jakie one są. Za co się modlę, za kogo i o co. Chcę to wypowiedzieć. Po to, abym ja sam je usłyszał, mówiąc Panu Bogu, o co się modlę. W takiej czy innej modlitwie, w pompejańskiej nowennie, czy nowennie przed świętem Bożego Miłosierdzia, czy w modlitwie różańcowej, czy w dziesiątce różańca, czy w czymkolwiek innym. Powiedz to na głos. Samemu sobie to powiedz. O to pyta Pan Jezus. Powiedz mi, czym teraz żyjesz? Czym żyjesz? Co jest w twoim sercu? Skąd się bierze ten lęk, strach? Skąd jest radość? A skąd jest tęsknota? I za czym tęsknisz? Opowiadają Panu Jezusowi wszystko. Słucha ich cierpliwie. Nie przerywa im. Wyobrażacie sobie tą rozmowę? Idzie obok nich Jezus. I uczniowie opowiadają Jezusowi o tym, co się wydarzyło w Jerozolimie z ich nauczycielem, Jezusem.
Temu, który został umęczony i ukrzyżowany, opowiadają, jak to wyglądało. To musi być piękna narracja. Narracja oczami świadków, uczniów. Z pewnością bardzo różna i inna od tego, co doświadczył Jezus, biorąc w tym cierpieniu i śmierci udział, będąc krzyżowanym. Ale zobaczcie, że nie przerywa im, nie prostuje ich, tłumacząc, że to tak nie było. Zostawia całkowicie, cierpliwie słucha. Cierpliwie słucha, pozwala im się wypowiedzieć. Pozwala im się wyżalić, wypłakać. Po co? Po to, że kiedy skończą, wtedy On zabierze głos. I zaczynając od Mojżesza, wykłada im wszystkie pisma, które dotyczyły się Mesjasza. Co jest kluczem w tej pięknej historii żalu, smutku, tęsknoty? Kluczem jest to, co dzieje się na samym końcu. Eucharystia. Pan Jezus chce ich zaprosić na najpiękniejsze spotkanie, na Eucharystię. Przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi. Poznali go po łamaniu chleba, a on zniknął im z oczu. Drodzy, w tym bólu, którego doświadczamy, i w tej wielkiej tęsknocie za Eucharystią i za sakramentami, również z naszych ust muszą wydobyć się słowa: zostań z nami, Panie.
Tak jak jesteśmy. Zostań z nami w naszych domach, tam, gdzie modlimy się i gdzie za Tobą tęsknimy. Zostań z nami. Pozwól nam tęsknić, abyśmy jakby na nowo poznali Cię po łamaniu chleba. Abyśmy doświadczyli na nowo tego spotkania w Eucharystii, w sakramentach, by Jezus znów napełnił sobą nasze serca. A zatem, kiedy dzisiaj Mu mówisz o swoich tęsknotach, o swoim bólu i cierpieniu, On Cię cierpliwie wysłucha. Szepnie Ci coś dobrego do ucha, a Ty wtedy Mu powiesz: zostań z nami. Jest dzisiaj z nami. Zmartwychwstały Pan, żywy i prawdziwy. Niech zatem ta Jego obecność duchowo wypełni nasze serca, niech je umocni, byśmy z nową mocą i z zapałem umieli wrócić, by chwalić Jego święte imię, tak jak uczniowie wrócili czym prędzej, aby ucieszyć się ze spotkania ze zmartwychwstałym Panem. Niech zatem zmartwychwstały Pan wypełnia nas sobą, by nasza radość była pełna.